Pokażę. Ja tak sobie zacząłem tutaj chodzić, nie?
8 stopni? No.
Patrz na to. O kurwa.
Co jest?
Atakuje.
Atakuje.
Dobra, chodź tu, śmieciu. Wujo cię zaraz zestrzeli.
Co, Maciek?
A chcecie termometr, który mam, czy nie?
Co tu? Złoty Budda, nie chcę.
Nie.
Ej, to złotego Buddę biorę do busa.
Dawaj go. O, ciężki.
O, a się dziwisz ze złota w końcu. Popchnę.
Ja za łeb, ty za plecy.
Dawaj. Kij z tym duchem, wiesz my ile dolarów dostajemy za to złoto?
Chwili człowieka nie było.
Co?
Macie, a słyszałeś Maćka, nie? Chodźcie, chodźcie, spierdalaj!
Ta. <laughs> Ta.
Ej, w ogóle Maciek, nie? Wiesz co przeżyliśmy? Szur, chodź tu, bo ja mówię coś.
Dina, żeby ten... Żeby...
O kurwa!
Maciek, co? Co ty mu?
Ja pierdolę! O, żeż... O kurwa!
Jestem bardzo ciekawy.
Nie, że kolana nie rozjebałem, o kurwa!
Co?
O ja pierdolę!
Co ty tam płaczesz?
O kurwa! Ja pierdolę! O kurwa, moje kolano!
Jebłeś się?
Ja pierdolę!
Jebnął się. Co to?
A wstać nie mogę, kurwa! O!
<laughs> Aż miło, nie? <laughs>
Aż się kabel pierdolił w tej szafce! Kurwa! Ja pierdolę!
Też nie.
To może jest tu coś. Co jest?
Ja... Co to za dźwięk?
Ja pier...
Kurwa. Ja pierdolę.
Co jest?
Ja pierdolę! Patrzcie!
Goni nas.
O ja... Wiśnia.
Ja...
Się nie żyje.
Co? O kurwa!
Fajne.
Bisty!
Ja pierdolę! No nie, no przecież mówiłem ci wcześniej, że jest ten.
Ten... Nie jest gotowy. Nie jest gotowy.
On musi przejść potem.
Nie mogę.
Idzie tu?
Schodzi, no. Sprawdźmy, czy to zadziała.
Chodź tu, kurwa. Nie, weź go zostaw.
Chodź tu, pajacu.
No ta, no świeci stunującym i się dziwi, że o, <laughs> zobacz mierzy do ciebie.
No!
Ej!
<laughs>
Rzucajcie tam ten rzeczami. Ghost use it. <laughs> Ale nie kamerą.
Co?
Co?
Ale nie kamerą, kurwa.
Rzucajcie tam rzecz.
Nie, bo... No bo... Co?
Nie strasz Damianka.
Ale ona jest drone, to ona tak wiesz.
Mi się już odechciało grać, kurwa.
A może to jest koniara?
Mi się żygać, kurwa, jakoś chce.
O.
Chodźmy razem, kurwa.
Dronet balonik.
<laughs> Chodźmy razem, chodźmy, nie, chłopaki, chodźmy razem, nie?
Chłopaki, chodźmy, chodźmy.
O kurwa, ten pokój mi się nie podoba.
A więc tak to się zaczyna w horrorach.
<laughs> Dwóch kolesi, dwie babeczki.
O, jest ten, przeklęty przedmiot.
<laughs>
Ej, przypominam, że mam być po środku, tak?
Potrzebny. Po jakąś uchwałę, czy jakiś tam przedmiot.
No tu jest przeklęty. Tu jest przeklęty.
No jest przeklęty, ale po co no?
No a po co mi to? Będziemy potrzebować?
A se w dupę, kurwa, tutaj może będzie, że... A co jeżeli...
I zostanie nam tarto, jeżeli kadzidło, ale kadzidło ciekawe, czy użyć tylko?
Czy znaleźć?
Czy to trzeba użyć, jak ona będzie biec, czy po prostu ona, czy ono?
A, czekaj.
Czy po prostu rozpalić się?
Encyklopedia. Encyklopedia, tools.
A, to jest dziecko z Czarnobyla ogólnie.
Tam. Przeczytaj, kurwa, bo...
No to przeczytam wam. W pomieszczeniach.
Mhm.
Najlepsze jest, kurwa, to, że ja chciałem, żeby krew po prostu przeczytał, jak kadzidło użyć.
Chyba.
Nie, to chyba...
Jezu Chryste, wisi!
<laughs>
Ja pierdolę.
Co?
Nic, byłem pewny, że jesteś w domu.
Kurwa.
Z pochodnią po domu chodzi, nie wytrzymie.
Zobaczyłem, że...
Jezu!
Ty znowu rzeczy wyrzucasz, jak się wystraszysz.
Ja.
Tak my na twoje światło omyliliśmy. Pierdolniemy, dawaj, dawaj, dawaj.
Widzicie, widzicie. Dobra, dawaj. Góra, góra, góra.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Daj go. Bez czasu.
Gdzie jesteś, kurwa? Gdzie jesteś, kurwa? Wam to się tak trzęsie jak
Nie boję się. Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Tu zostawi. Jest przede mną!
Jest przed...
O! Wisielec pierdolony!
O, zabił mnie!
Nie.
Ale mi mordę wylizał.
To wejdzie.
I baby bohater.
Co to świeci żanią?
Ocha, weź to.
O!
O!
500 kilogramów.
My chyba do Garlic Tonu musimy wrócić, bo Dałek to widzę niewyżyty ten, rysowanie.
A,
Mróweczka.
O!
5 ton to jest 500 kilogramów.
<laughs> Czekaj, czekaj.
No, dałek, powiem ci.
Tak, Dałek 500 kg, tak.
Piec.
A, 5 ton. No to jeszcze jedno zero, bo nie słyszałem. Myślałem, że no.
O, to jak w surówkach trochę.
Mróweczkę.
<laughs> No.
<laughs> Mamy mrówkę. Ile tam? 0 pił?
Tak.
Zero pił.
Ile tam wyszło?
Zero.
<laughs> Zero pił. O, pił.
0 pił czego?
Ale nie.
Ile tam?
Ale pół grama.
Do kilograma.
0,5.
Masz tak, A 10 do szóstej, B 10 do siódmej, C 10, o kurwa 10, D 10 do ósmej.
<laughs> Robisz teraz tak, ma. <laughs>
O, i teraz skreślaj.
Nie, no kurwa.
I piątki. I piątki. Czyli zostaje 0.
Dałek, ale wiesz, że jak
Zero monet.
No mogłem wrócić.
Zero.
Dobra, a było wrócić, by coś było chociaż.
A, Kret, czemu nie wracałeś?
Tak. Kret, co to? Kurwa, taki bohater.
Pierdolę.
Sam chciał.
Kto ci kazał zostać?
Kto ci kazał zostać? Ktoś...
Patrz, ta wielki bohater sam chciał przejść, kurwa.
Ta, <laughs> powiedział, że mu w ogóle niepotrzebni jesteśmy, ubił nas pewnie specjalnie i o.
Tak było.